Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, by świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Często patrzymy na krzyż jako na znak cierpienia i mamy rację. Ale wiecie, że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, kiedy budowano bazyliki, kościoły, to nigdy nie było krzyża pośrodku kościoła, tak jak dzisiaj często mamy. Proszę mi teraz tutaj dobrze zrozumieć, że później, że jestem, nie wiem, przeciw krzyżowi czy coś, przeciw niczego nie jestem, ale to jest taka ciekawostka właśnie, że dużo, przez dużo wieków nie, by, nie był krzyż w centrum, bo krzyż nie jest centrum życia chrześcijańskiego. A zawsze była hmm, jakby taka kopuła i na tej kopule zawsze albo był Jezus Chrystus Pantokrator, czyli Chrystus Zbawiciel, ten, który jest władcą świata, ten, który jest Panem żyjącym, albo właśnie takie sklepienie, które przedstawiało łono Ojca, czyli yy, przedstawiało niebo, przedstawiało dom Ojca, przedstawiało Boga, który przyjmuje nas do życia. Więc centrum życia chrześcijańskiego nie jest krzyż, ale jest zmartwychwstanie, jest życie w Ojcu. I niestety przez y, jakoś w chrześcijaństwie często my skupiamy się nad krzyżem. Prawda? Dzisiaj święto właśnie podwyższenie krzyża. Że krzyż, krzyż, bierz, trzeba wziąć krzyż na swoje ramiona, trzeba wziąć cierpienia, trudności i w jakiejś mierze to jest też prawda. Zobaczcie też, jak pierwsi chrześcijanie malowali krzyż. Nigdy nie było tam Jezusa Chrystusa, jakby ciało na krzyżu, nigdy nie było ciałem człowieka, który jest umarły. Nie wiem, krzyż na przykład mi przychodzi teraz do głowy świętego Damiana.
Bardziej może znany krzyż franciszkański, prawda? Jezus przybity do krzyża, ale sam Jezus Chrystus z otwartymi oczami jest jakby przybity tak, ale zmartwychwstały jednocześnie. Dlaczego to wszystko mówię? Bo krzyż jest znakiem nie tyle cierpienia, krzyż jest znakiem nie tyle tego, co ludzie Bogu zrobili, ale kim jest Pan Bóg. Każdego razu, kiedy patrzymy na krzyż, krzyż jest dowodem tego, że Bóg kocha człowieka. Krzyż jest dowodem wielkiej miłości Boga. Krzyż jest dowodem tego, że Bóg bardziej twoje życie ceni, aniżeli swoje. Za ile byś sprzedał swoje życie? Na ile oceniasz swoje życie? Twoje życie jest cenne życiem, życie samego Boga. I właśnie krzyż jest znakiem zbawienia, znakiem miłości. Każda Ewangelia przygotowuje nas właśnie do tej kulminacji. A pamiętajmy, czym jest Ewangelia? Objawieniem twarzy Ojca, prawda? Nawet dzisiaj jeszcze Jan Ewangelista mówi, nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A w pierwszym rozdziale powie, że to Jezus Chrystus, nigdy Pan, nigdy Boga nigdy nie widział nikt, ale to, przepraszam, że, że gubię się w słowach, ale to zmęczenie, ale tylko Syn jednorodzony nam objawił Ojca. A więc już nieraz też mówiliśmy w naszych komentarzach, że Jezus Chrystus przyszedł tak, by nas bawić, ale przede wszystkim też, by pokazać, kim jest Pan Bóg, nauczyć nas o Bogu, pouczyć nas o Bogu, opowiedzieć, kim jest naprawdę Pan Bóg, bo każdy z nas ma swoje idee i, i, i swoje jakieś wyobrażenia. Więc cała Ewangelia podprowadza nas do tej kulminacji, kiedy Jezus Chrystus już nie słowami, nie jakimiś tam znakami, czy gestami, czy symbolami, ale po prostu swoim życiem pokazuje, kim jest Pan Bóg, że Bóg jest miłością, że nie przyszedł Syn Człowieczy, by świat potępić, ale zbawić. I kiedy Bóg przyjmuje na siebie całą podłość świata, kiedy ludzie wyrzekają się Boga. Pamiętacie też w Ewangelii Jana, kiedy Piłat wyprowadza Barabasza i Jezusa Chrystusa i mówi, kogo chcecie, Barabasza czy syna, czy króla żydowskiego, prawda? I ewangelista tutaj trochę gra na słowach, Bar Abba, syn ojca, i ten jest syn ojca, i tamten jest syn ojca, prawda? Jezus Chrystus jest synem Boga, a tamty ma imię, syn ojca, Barabba.
Synem syn diabła i syn Boga, syn życia i syn śmierci. Barabasz był złoczyńcą. Kogo wybieracie? I cały lud krzyczy Barabasza. Chcemy złoczyńcę, chcemy tego, który używa siły, chcemy tego, który myśli tylko o sobie, chcemy tego, który manipuluje drugimi. I kiedy się zastanawiałem nad, nad tym urywkiem właśnie Pisma Świętego, nad tym sądem Jezusa Chrystusa i kiedyś tak, może nie do końca, ale zrozumiałem, że każdy w tym ludzie jest, w, każdy z nas był, jest. Bo zobaczcie, jak często wybieramy właśnie należeć nie do Syna Boga, nie do Syna miłości, do Syna, którym jest Jezus Chrystus, do prawdziwego człowieka, który przyszedł, by się dzielić, by, by stać się darem, ale wybieramy syna zła, syna szatana, wybierając często właśnie swoje ja, wybierając to, że my walczymy o siebie, że manipulujemy, że gnieciemy, zgniatamy inne osoby, prawda? I, i często ludzkość właśnie wybiera, wybiera być podobnym do syna diabła, do syna, a co to jest diabeł? Ten, który dzieli, ten, który się przeciwstawia, ten, który niesie zniszczenie, ten, który niesie niepokój, ten, który niesie ze sobą skutki zła, skutki ciemności, skutki śmierci. Ale jedyną odpowiedzią na właśnie na, na człowiecze zło. I zobaczcie, każdy z nas, choćby, choćby był nie wiadomo jakim świętym, zobaczcie tak szczerze, w ciągu dnia, ile my razy nawet najskrytsze jakieś takie, wiecie, nasze maniery, ale wybieramy, by innego poniżyć, by, nie wiem, innego obmówić, żeby podjąć swoją wartość, by, się, by pokazać swoją wyższość. Zobaczcie w ciągu dnia, ile razy my wybieramy być synem tego, który przychodzi, by dzielić, który przychodzi, by nieść władzę, który stawia siebie tylko i siebie w centrum. Prawda? Te nasze nieraz ym, y, schematy, którymi działamy, są tak subtelne, tak, tak dyplomatyczne, nieraz ubrane w, we wszystkie świętości tego świata i często raz nie dostrzegamy, jak używamy siebie, swoje, swoje zdolności, swoje umiejętności po to, żeby innego, innego poniżyć i siebie wywyższyć. Ale i tak jedyną odpowiedzią jest krzyż, jest miłość Ojca, jest miłość Boga, miłość Jezusa Chrystusa do ludzi, który nie przychodzi, by potępić, ale który przychodzi, by zbawić. I tu pod jakiejś mierze też rozumiem, od czego Jezus nas zbawił i jak zbawił. To, żebyśmy sami, zobaczcie, nie możemy wyjść z tego błędnego koła. To, że nawet jakbyśmy nie chcieli żyć Ewangelią, to i tak w nas jest to zło. Zobaczcie, nawet święty Paweł mówi, jakbym chciał czynić, czynić dobro, Ale czynię zło, którego nie chcę. Nie to, żeby siebie, słuchajcie, teraz usprawiedliwiać i tak dalej, że każdy raz się będzie usprawiedliwiać. No, mam sobie zło, robię, nic z tym poradzić nie mogę. Nie o to chodzi. Ale tak zobaczcie, ile w nas jest tego egoizmu, ile w nas jest, jest tego zła, tej ciemności. Mówię, nawet nieraz ubrane jakieś święte, niesamowite, przepiękne ubranie. I właśnie Jezus Chrystus zbawia nas od tego błędnego koła. Zbawia nas swoją miłością. Pokazując, że zrobi wszystko, byśmy, byśmy żyli. Byśmy żyli. Tylko uwierzyć w Syna Człowieczego. Co to znaczy uwierzyć? Uwierzyć to nie znaczy wiedzieć, że jest, że Bóg jest, że Jezus Chrystus jest Bogiem, że Bóg jest Panem świata i chodzić na, nie wiem, na ulicach z obrazkami, z różańcami, z plakatami i, i wierzyć to też nie znaczy, nie wiem, walczyć o swoją wiarę, nie wiadomo jak. Wierzyć to znaczy stawać się podobnym do Chrystusa. I znowu w Ewangelii Świętego Jana, kiedy Piłat wyprowadza już umęczonego Jezusa, który już ma cierniową koronę, ubiczowany, i mówi słowa ecce homo, oto człowiek. Co to znaczy? Właśnie Piłat sam, Jan niesamowicie y, robi jakby grę słów, prawda? Piłat po prostu mówi, że oto człowiek, ale Jan chce powiedzieć, zobaczcie, oto prawdziwy człowiek, oto wzór człowieczeństwa. Oto wzór człowieczeństwa, to wzór każdej kobiety i każdego mężczyzny. Nie ktoś tam na Instagramie, nie ktoś tam na Facebooku, nie jakaś, nie wiem, modna osoba czy jakaś fajna przyjaciółka, ale Jezus Chrystus jest prawdziwym, najlepszym modelem człowieczeństwa. I właśnie uwierzyć w Jezusa Chrystusa to być podobnym do Niego, stawać się podobnym na Jego obraz. Święty Paweł powie, że jeszcze nie wiadomo, kim będziemy, ale jak się On okaże, będziemy podobni do Niego. I właśnie ja myślę, że sąd też polega na tym, czy, czy rozpoznamy siebie w Jezusie Chrystusie. Czy Bóg nas, patrząc na nas, rozpozna w nas swoich dzieci, takich, jakimi On chce, żebyśmy byli. Jakby Jezus, jakby Ojciec w Jezusie Chrystusie mówi, słuchajcie, oto człowiek, oto moje marzenie o tobie. Oto moje marzenie, żebyś ty stałby się tak piękny jak On. Oto moje marzenie, żebyś ty właśnie wybrał taką drogę, żeby ta droga, która prowadzi cię do, do owoców, która prowadzi cię do rozwoju, do pełni, do szczęścia. Ta droga, która prowadzi cię do maksymalnego przeżycia sw- swojej egzystencji. Wierzyć w Jezusa Chrystusa, kochani, to stawać się podobnym do Chrystusa. Uczyć się Chrystusa przede wszystkim trzeba, żeby się stać podobnym do Niego, to trzeba się Jego nauczyć, trzeba być z Nim, trzeba z Nim rozmawiać, trzeba karmić się Jego ciałem, Jego słowem też przede wszystkim.
Skończyło się, wiecie, chrześcijaństwo, myślę, które jest oparte tylko na, na, na pobożności, na praktykach religijnych. Ja nie mówię o, na modlitwie, na Eucharystii. To są ważne rzeczy, są podstawą, ale często Eucharystia może się zmienić w praktyki religijne. Bo z dziada pradziada, bo procesja, bo msza święta, bo przyzwyczajenie. Ale, ale nasza tożsamość, nasze bycie w tym świecie się w ogóle nie zmienia. Praktyka praktyką, ale moje życie moim życiem. Otóż nastał czas, by wszyscy ci, którzy zakochali się w Jezusie Chrystusie i uwierzyli w Jego zbawczą moc, przyszedł czas, by żyli tak jak On i byliby prawdziwymi wzorami człowieczeństwa. Niech wszystkim wam Pan Bóg błogosławi. Życzę dobrego dnia. Przepraszam, że trochę było takich jakichś różnych dygresji, ale może to już późna pora swoje robię. Z Panem Bogiem.